Nagraj jakieś przemyślenia z trasy. Takie dostałem dzisiaj polecenie, <laughs> a właściwie to chyba prośba była, więc spełniam. Troszeczkę myślałem, co powiedzieć, no i chyba wymyśliłem. Moi drodzy, witam Was na autostradzie A9 w Niemczech. <clears throat> Właśnie połknąłem ostatnią kapsułkę kolostrum firmy LR. Na wzmocnienie i zawodowe wypalenie polecam gorąco kolostrum. Wymyśliłem sobie taki kosz ostatnio, kosz z kartonu, co widzieliście, i nie wyrzucam już do reklamówki, tylko lepiej mi wychodzą rzuty śmieciami teraz. Cyk! Jest wrzucone. Nagraj jakieś przemyślenia z trasy. Chciałem uniknąć nagrywania filmików z trasy, ponieważ są nudne i publiczność moja oczekuje tego, że będę zbierał złom, zgodnie z nazwą kanału. No ale ja nagrywam ogólnie życie, więc życie takie, wiecie, życie i od dna się odbicie, więc dzisiaj będzie o tym troszeczkę mowa. Jadę do Ingolstadt, do Audi, dwie paletki wiozę. Dzisiaj już się gdzieś rozładowałem, potem kawałek przejechałem i się załadowałem. I mam 200 km niecałe do tego Ingolstadt i jest godzina 17, na 19 muszę być, max. Także taki trochę ekspres. Taki trochę ekspres. Wiatraki się kręcą, darmową energię robią, a my będziemy dzisiaj mówili, no, przemyślenia z trasy, no nie wiem, co ja mogę powiedzieć takiego. No. <laughs> Tytuł będzie: Nie jestem wykształcony, więc nie jestem ograniczony. Otóż, jak dobrze wiemy, system edukacji nastawiony jest na produkcję pracowników, tak? Mówi się zdobądź wykształcenie, zdobądź zawód i znajdź pracę, tak? I człowiek taki potem kończy jakąś szkołę, czy to jakąś zawodową, czy jakąś średnią, czy wyższe studia. Poświęcił 5 lat życia na studia, tak? I potem idzie i szuka pracy. Potem składa wszędzie swoje CV, oczekując na to, że ktoś go zatrudni. Tak? I to jest właśnie pracownik, nie? Typowy pracownik. Będziemy mówić o tym, czym się różni według mnie pracownik od przedsiębiorcy. Ja stałem się ostatnio przedsiębiorcą, założyłem firmę miesiąc temu z hakiem, mając długi w ZUS-ie i w Urzędzie Skarbowym oraz jeszcze gdzie indziej, ponieważ nie jestem wykształcony, więc nie jestem ograniczony.
Tu takie starsze wiatraki na takich żebrowanych stelażach stoją. No i pracownik, wiecie, jak już znajdzie pracę, no to mam takich znajomych, którzy, no ostatnio powiedział mi jakiś czas temu znajomy jeden, że z dumą w głosie, że 25 lat w jednej firmie robi. No sobie powiedziałem, no to fajnie, nie? Fajnie. Także są różni ludzie, tak? Są pracownicy, oni zdobędą jakiś zawód, czy skończą jakieś szkoły i potem szukają pracy, pracę znajdą i są zadowoleni, tak? I są zadowoleni, pracują tam całe życie, często w jednej firmie i no i potem emerytura i do ziemi nura, tak? <laughs> Przepraszam, nie chciałem tak, tak się mi zrymowało, ale to nie chciałem tak powiedzieć, no. No i ci ludzie potem są wyeksploatowani, tak, ponieważ system ich wyeksploatował, tak, i często są niedofinansowani, ponieważ te emerytury czy renty są zbyt niskie w naszym kraju.
Na drodze A9 zgłoszono zwierzęta.
Dlatego ja po prostu nigdy nie byłem spokojny, mając pracę, tak? Zawsze chciałem coś więcej robić w życiu, niż tylko iść do maszyny, stanąć przez 8 godzin klepać jakąś odkuwkę jedną, albo gdzieś na budowie mieszać beton w betoniarce i wozić to w taczce gdzieś tam majstrowi. Chciałem czegoś więcej, tak? Ale po prostu kiedy się zdobywało wykształcenie, to ja na szkołę rzucałem kamienie. No i <laughs> dzisiaj jest to może dla mnie błogosławieństwem pewnym, tak? Ponieważ nie jestem wykształcony i nie jestem w swym umyśle ograniczony, więc mogę podjąć różne wyzwania, mogę po prostu robić to, co mi się podoba, tak? Tak naprawdę. No i spodobało się mi mieć tą firmę, założyłem firmę, 20 jest termin płacenia ZUS-u i podatku. Jestem na ryczałcie na 8,5% podatku. Także zobaczymy, jak to będzie. No do 20, czyli do soboty jest termin. Ja w piątek biorę wolne i będę szedł do ZUS-u pogadać i do Urzędu Skarbowego też pogadać o tych moich długach, czy nie dałoby się to wszystko jakoś na raty zrobić i tak dalej. Wiecie, rozumiecie? No czeka mnie ciężki dzień w piątek, bo jeszcze muszę złożyć wniosek na dowód, pójść do fryzjera, zrobić jakieś zdjęcie do tego dowodu i tak dalej, i tak dalej. Do wieczora jestem po prostu, mam terminarz mocno napięty, że tak powiem. Dopiero odpocznę, kiedy złożę głowę na podusi <clears throat> i zamknę oczy, to wtedy troszeczkę odetchnę.
No i chodzi, o co mi chodzi, no, że no, ja wolę być wojownikiem niż być pracownikiem, tak? Wolę być przedsiębiorcą, chociaż zadłużonym, a jednak przedsiębiorcą, ponieważ pracownik, on jest zaspokojony, tak? Ma swoje miejsce pracy, ktoś się zatroszczył o to, dał mu jakieś zajęcie, tak? Produkuje coś lub coś tam robi, nie wiem, dostaje swoje wynagrodzenie regularnie, dostaje premię, ma wczasy, tam raz w roku urlop, tak? I tak dalej. I żyje według pewnego schematu, tak? <clears throat> A ja jestem człowiekiem skonstruowanym trochę inaczej i nie potrafię poddać się schematowi, nie potrafię, nie znoszę monotonii, dlatego właśnie może jeżdżę, bo zmienia się krajobraz za każdym razem, gdzie indziej się budzę za każdym razem, gdzie indziej jestem i tak dalej. Jest to różnorodne, jest to takie, wiecie, coś się dzieje. No i do czego ja zmierzam? Do tego, że no, pracownik jest zaspokojony w tym, co ma, tak? A przedsiębiorca, on cały czas szuka, tak? Szuka rozwiązania, szuka polepszenia swego życia, tak? Swego oraz innych, tak? Swojej rodziny, a potem może zatrudnię kogoś, tak? Kierowcę jednego, może drugiego. I wtedy też będę szukał rozwiązań dla nich, nie? Żeby oni u mnie zostali, żeby pracowali i tak dalej. Także lubię wyzwania, lubię walkę w życiu i będąc jakiś czas może pokonanym ostatnimi czasy, od 2017 roku trochę żyłem w depresji, ale teraz jakby postanowiłem sobie, że jednak warto wziąć się za życie i wziąłem się, tak? I polecam każdemu, moi drodzy, z moich widzów, jeżeli jesteście pracownikami, to bądźcie pracownikami, ale nie zaprzestańcie na tym, tak? Nie zaprzestańcie na tym. Kupcie sobie książki. Nie patrzcie w telewizor, bo to jest hipnoza, tak? To jest po prostu nawet sama nazwa, program telewizyjny idziecie kupić, tak? W markecie albo w kiosku. I się programujecie, patrzycie, aha, w czwartek będzie taki serial, w piątek będzie to, w sobotę będzie tamto, kino nocne, czy jakiś film, nie wiem, tutaj mecz, tak? I jesteście zaprogramowani po prostu i tyle, nie? A czas to pieniądz. Ten czas się już nie wróci. Ja wiem, że niektórzy oglądają wiadomości i wydaje im się, że kontrolują rzeczywistość, ale tak nie jest po prostu. Co ma być, to będzie. Tego nie unikniemy, a lepiej spożytkować czas na to, żeby poprawić swoje życie, tak? Żeby nie osiąść na laurach i stwierdzić, a no dobra, ja jestem, nie wiem, tam jakimś, nie wiem, pracownikiem, robotnikiem, czy pracuję przykładowo na skupie złomu i tak już do końca będę, nie? To nie jest życie, moi drodzy. No, trzeba walczyć, zdobywać nowe doświadczenia, zdobyć jakieś, nie wiem, Umiejętności nowe, tak? Nauczyć się czegoś nowego, stworzyć coś nowego, tak? Także ja po prostu, mając tylko wykształcenie podstawowe i to jeszcze w 8 klasie siedziałem, kiblowałem, sam się śmieję z siebie, że dla utrwalenia materiału, tak? <laughs> Po prostu szkoła mnie nudziła, była dla mnie za nudna. To, co mnie uczyli w szkole, to było tak nudne, że nie mogłem tego znieść po prostu. Musiałem się wydostać stamtąd i robić to, co mi się podobało, a nie to, co ktoś tam chciał mi wtłuc do głowy, tak? Pamiętam, jak się stałem kiedyś w Supersamie, tak, przecież to było za komuny, lata 80., no, <clears throat> stałem w Supersamie w kolejce z koszykiem z zakupami. A wcześniej z mamą, bo nie dawałem sobie rady, wzory chemiczne, fizyczne, skomplikowane, próbowaliśmy rozwiązać na jakąś tam klasówkę moją, czy na coś, nie wiem, czy na jakiś test w szkole i spędzaliśmy wieczory całe, żeby to jakoś rozwiązać, tak? W stresie była moja mama, ja byłem w stresie po prostu. Bo kto to zniesie, moi drodzy, jakieś skomplikowane, wiecie, wzory chemiczne, fizyczne, dzieciak ma to wszystko pojąć. No i stałem sobie raz w kolejce z koszykiem, z zakupami do taśmy przy kasie. Supersamie, to były Supersamy kiedyś takie sklepy za komuny. I sobie rozmyślałem tak, po co mi to jest do głowy tłuczone? Po co? Ja potrzebuję tylko wiedzieć w życiu, ile mam zapłacić za moje zakupy i ile ma ta kobieta mi wydać, żeby mnie nie oszukała, tak? Ile co kosztuje, żebym wiedział, gdzie mieszkam mniej więcej, <laughs> w jakim kraju, gdzie jest północ, gdzie południe, gdzie wschód, gdzie zachód, żebym się nie zgubił. I to mniej więcej wszystko, tak? No i oczywiście czytać i pisać przydałoby się. Więc to już wszystko wiedziałem. I pomyślałem sobie, po co? Po co?
Na drodze A9 zgłoszono zwierzęta.
Po co mi te wzory i tak dalej? Po co mi ta wiedza pchana na siłę do mojej głowy? Na przykład nie chodziłem na historię, tak? Nie chodziłem na historię, ponieważ historia mnie nie interesowała. Nie interesowało mnie to, co wydarzyło się kiedyś i to i tak zakłamane wszystko przecież. Interesowało mnie to, co się dzieje dzisiaj lub to, co wydarzy się w przyszłości w moim życiu, tak? No i nie chodziłem na historię, a kiedy tam groziło mi, że nie zdam, no to się pojawiłem na lekcji, no i nauczyciel na mój widok wyjął kwiatki z wazonika i przy całej klasie mi wręczył, tak? No i byłem zaszczycony. <laughs> Nie jestem wykształcony, więc nie jestem ograniczony. Moim zdaniem wykształcenie to jest tak naprawdę ograniczenie. Umieszczenie człowieka na danym miejscu, tak, i ten człowiek już po prostu do końca życia potrafi robić jedną rzecz. Ja nie mówię, że to jest złe, nie? To jest też potrzebne, tak? Są potrzebni ludzie, którzy nie wiem, no, prowadzą na przykład autobus, nie? W mieście albo tramwaj.
I oni są potrzebni jak najbardziej, ale chodzi o to, żeby się rozwijać, żeby nie stać w miejscu, żeby nie przyspawać się do jednego miejsca, tak? I tym się właśnie różni przedsiębiorca od pracownika, że przedsiębiorca szuka nowych dróg i rozwiązań, aby polepszyć swoje życie, swojej rodziny i jeszcze jakby społeczności swojej, tak, na zewnątrz. Ja oczywiście nie jestem jakimś tam przedsiębiorcą, wiecie, milionerem. Jestem przedsiębiorcą drobnym, takim jednoosobowym, tak, ale jestem. Ale jestem. Podjąłem pewne kroki i będę szedł dalej do przodu, moi drodzy, i życzę każdemu, abyście wy też, nie wiem, zaczęli rozmyślać, tak, że możemy coś zmienić, może coś poprawić, może coś po prostu wydostać się poza pewne ramy, poza pewne jakieś, poza pewien nawias, tak, w którym jesteśmy umieszczeni. Podjąć jakąś walkę, tak, walkę. No i tyle, no. Mógłbym długo mówić, moi drodzy, ale nie chce mi się <laughs> was zanudzać. Na temat ZUS-u bym mógł wygłosić całe kazanie, ale to i tak nic nie zmieni, prawda? Chociaż powiem parę słów, na przykład ZUS, tak? Moim zdaniem jest to zakład ubezwłasnowolnienia społecznego, ponieważ tak naprawdę jesteś ubezwłasnowolniony, czyli pozbawiony swojej własnej woli, tak? Pieniądze musisz oddać, czy chcesz, czy nie chcesz. Twój pracodawca płaci za ciebie ZUS, tak? A jeżeli jesteś przedsiębiorcą, jak w moim przypadku, musisz ten ZUS zapłacić. Ja mam akurat ZUS, w ZUS-ie mam dług jakieś 7 tysięcy i zadaję sobie pytanie, u kogo mam ten dług? Przecież to są moje pieniądze, które ja tam wpłacam lub które jestem zmuszony wpłacać, tak? Więc chyba mam dług u samego siebie, plus odsetki. Także no, mój pies na przykład nie płaci ZUS-u, nie? Mój pies nie płaci ZUS-u ani składek emerytalnych. Wiadomo, że ja jestem za niego odpowiedzialny, ma opiekuna, tak? Czy jest to moja żona, czy ja. Ale piękny jest ten system zdrowotny u niego, moi drodzy. Jeżeli potrzebuję go zaszczepić, to idę do weterynarza, płacę za szczepionkę i dostaję szczepionkę. Jeżeli potrzebuję, żeby nie kleszcze się go nie czepiały, teraz są właśnie kleszcze się zaczęły, no to idę do weterynarza, kupuję mu tabletkę na kleszcze, tak? Połyka tą tabletkę, jest taki osobiały jeden dzień, bo to na niego źle działa, no ale kleszcze potem się go nie czepiają, tak? Działa ta tabletka. Czyli wszystko, co potrzebuję, to ja kupuję, tak? Płacę za to i to jest piękny system, moi drodzy. Nie jakieś składki, nie jakieś kasy chorych, tylko po prostu idziesz i kupujesz. Tak jak kupujesz jabłka, nie? Potrzebujesz kupić sobie, potrzebujesz jabłka, chcesz jabłka, chcesz witaminy, to idziesz i kupujesz, tak?
I tak właśnie powinno być ze wszystkim, nie? Także mój pies nie płaci ZUS-u i też jest leczony. Jest leczony tak jak trzeba, bo jeżeli weterynarz jest nie taki, albo się mi nie spodoba, to idę do lepszego, tak? Do lepszego idę i tam zapłacę i wszystko, co potrzeba, będzie załatwione. I tak to powinno funkcjonować. Nie żadne składki, jakieś haracze i tak dalej. A co jeżeli ja będę całe życie zdrowy jak dąb po prostu, jak byk? Nie zachoruję nigdy, co? I wszystkie te zdrowotne składki, gdzie one potem idą? Moje pytanie. Jedna pani kiedyś zadała takie pytanie gdzieś na Facebooku. Gdzie są moje pieniądze, które wpłaciłam do ZUS-u przez całe życie? Ja jej odpowiedziałem, niech pani się wybierze do najbliższego budynku ZUS-u w swojej okolicy, niech pani wejdzie do środka, zobaczy, jaki to jest duży budynek, ile kosztuje ogrzewanie tego w zimę, ile jest tam zatrudnionych urzędników, każdy dostaje oczywiście tam 13. Pensję, w czasy pod gruszą i tak dalej, i tak dalej, dodatki różne. No i będzie wtedy pani miała odpowiedź na swoje pytanie, tak? Także utrzymujemy armię urzędników z naszych pieniędzy, a sami niestety musimy żyć w nędzy. <laughs> To tak się zrymowało, no ale chodzi o to, żeby nie spędzać życia przed telewizorem. No co z tego, że obejrzeliście setki filmów i programów publicystycznych, i filmów dokumentalnych, i meczów, i wydarzeń sportowych, i wiadomości i tak dalej. To już się nie wróci, to już jest czas stracony. Tak więc lepiej podnieść się z kanapy i zacząć żyć pełną piersią, tak? Zacząć żyć. Ja też myślę o tym, żeby wydostać się z tego auta, żeby się wydostać, żeby zacząć chodzić normalnie, bo już mi kolana odmawiają posłuszeństwa znowu. Zacząć robić coś takiego, no żeby być w domu, tak? Żeby spać we własnym łóżku. Nie rezygnować może z transportu całkiem, tak? Zatrudnić kierowcę potem z czasem jednego, drugiego i tak dalej, nie? Skoro pieniądze to przynosi. No i tak wiecie, no, jeżeli ktoś powie, no ale ja nie umiem, nie mam, nie wiem jak to się robi, jak biznes jakiś i tak dalej, nie? Ja kiedyś na uniwersytecie YouTube po prostu <laughs> wpisałem sprzedaż skarpetek na targu, tak? I powiem wam, że obejrzałem bardzo fajny, ponadgodzinny film, chyba facet nagrał jeden, aż mi zaschło w gardle. <coughs> Przepraszam. I opowiadał ten facet o tym, że rozpoczął właśnie od handlu skarpetkami na targowisku, nie? Potem, wiecie, no miał już jakiś sklep i tak dalej. Potem hurtownię, potem sieć hurtowni i tak dalej. Także no, był to człowiek ustawiony w życiu, nie? Ale zaczął od handlowania skarpetkami na targowisku.
9. Zgłoszono.
I
Zamknięty prawy pas.
to jest też pomysł, tak, ponieważ skarpetki ludzie będą nosić do końca, także do końca świata, że tak powiem. <laughs> Także jest pomysł, tak? No i niekoniecznie trzeba rejestrować działalność gospodarczą na początku, ponieważ można sobie zarobić do pewnego pułapu na tak zwanej nierejestrowanej działalności gospodarczej. Wszystko znajdziecie na YouTubie, tak? Lub w książkach. Także jeżeli pracujesz gdzieś i gdzieś tam uwiera cię w środku, że masz za mało środków <laughs> finansowych, to zrób coś, zmień coś, zmień coś. Przestań patrzeć w telewizor na lepszy świat, na lepszych ludzi gdzieś tam w Ameryce, na świat, który jest po prostu sztuczny. Wyjdź z domu, zaczerpnij świeżego powietrza, porozmyślaj, idź na spacer, wpadnij na jakiś pomysł i realizuj to. Realizuj to. Wszystkie marzenia twoje znajdują się po drugiej stronie strachu. Po drugiej stronie strachu. Jeżeli pokonasz strach, pokonasz obawy, wtedy wszystko jest możliwe. O tak. Dobrze, moi drodzy, nie chcę filozofować za długo. Zostałem poproszony o przemyślenia z trasy, więc nagrałem co nieco. Muszę skupić się na jeździe, bo to, co robię, jest nielegalne do końca, bo <laughs> trzymanie telefonu podczas jazdy może mnie narazić na straty finansowe, tak? Także wszystkiego dobrego, zawodowego, moi drodzy. Do następnego, do następnego. Trzymajcie się. Widzimy się w weekend, w sobotę, puszki, w niedzielę coś, czyli cieszyński objazd śmietników. Coś, co stworzyłem, tak? Z niczego po prostu. No można robić nawet to, tak? Można robić cokolwiek, aby cokolwiek robić. Masło maślane mi wyszło na koniec, moi drodzy. Dobrze, wszystkiego dobrego. To jakaś zwężka, muszę uważać, czy dobrze jadę, aby tędy. Za ciężarówką. A9, dobrze jest. Widzimy się podczas weekendu.